Ej, ale Paweł z drugiej strony medalu zrobił sobie przeszczep i nawet nagrał filmik śmiejący się z osób, które mają problem z facetami robiącymi sobie przeszczepy.
No i? No. Hmm.
To ci pocisnął w sumie.
Tak? Chłopie, to raczej ja jemu cisnę. Że to świadczy o tym, że on jest cipą, rozumiesz? Ja mam w dupie, co on robi. Ja tylko ci stwierdzam, że taki ktoś ma kompleksy i że sam siebie nie akceptuje. Więc jeśli ktoś komuś ciśnie, to sorry, jest odwrotnie, okej? Przecież ja dopiero co mówiłem, że nikomu nie zabraniam przeszczepa, przeszczepić sobie włosów z dupy. Tylko to świadczy o tym, że nisko, masz niską samoocenę, że masz kompleksy, okej? I próbujesz oszukać innych ludzi, że niby jesteś inny jak jesteś.
Pokrzywdzone przez salon, to sprawa nie była.
Własnego rozsądku oraz serca. Dla jednych fryzura to tylko włosy, które trzeba skrócić u fryzjera raz w miesiącu, tak aby nie nachodziły na uszy.
Rozsądku i serca. No, no, no.
A dla mnie to coś więcej. Jest to element wizerunku, a przede wszystkim możliwość wyrażania siebie.
Tak? O.
Po co ci przeszczep włosów? Po prostu
No, po prostu zgul.
zgól się na łyso. Takie komentarze bardzo często słyszałem, kiedy mówiłem o swoim problemie z łysieniem.
Ogól się na łyso. Bardzo często słyszałem.
Teraz jestem dziewięć
Bardzo często słyszałem. Wiecie czemu bardzo często słyszał? Ponieważ ja nagrałem odpowiedź na jego farmazony. Genów nie zmienisz. Robiąc sobie jakieś przeszczepy z dupy, czy z pleców, czy z, co ty masz tam owłosione, próbujesz oszukać rzeczywistość, próbujesz oszukać siebie, próbujesz oszukać potencjalną obietę, z którą mógłbyś mieć potomstwo, że niby twoja bujna czupryna będzie, będzie taka, że u twojego dzieciaka będzie taka jak u ciebie, gdzie ty doskonale wiesz, że ty z tyłka sobie po, do głowy powsadzałeś. Zaakceptuj siebie, swoje geny. Masz tak, jakie masz. To, że sobie robisz jakieś przeszczepy, świadczy o tym, że masz niską samoocenę. Że nie akceptujesz siebie. Bo to nie są twoje geny. O, czuję się teraz lepiej, bo sobie włosy z tyłka na głowę dałem. Okej, sobie wsadzaj głowy z tyłka na, na łeb, ale to świadczy o niskie, niskiej samoocenie twojej. I to, że masz kompleksy, po prostu masz kompleksy na punkcie swojej fryzury. Na punkcie tego, że łysiejesz. A po raz kolejny, genów nie oszukasz, de- rzeczywistości nie oszukasz, zaakceptuj siebie i swoje geny.